Cześć, witajcie w sobotnie popołudnie na kanale beautylokum. Z tej strony Edyta. Moi drodzy, na pewno widzicie te piękne kwiatki za mną. Chciałam się nimi pochwalić jeszcze dzisiaj. Te pie- dwa piękne bukiety dostałam od męża i ten od dzieci z okazji dziesiątej rocznicy ślubu. Tak, osiemnastego maja świętowaliśmy właśnie z mężem aluminiową rocznicę ślubu. Dajcie znać, czy Wy też jesteście mężatkami, ile jesteście ze swoimi mężczyznami życia, czy długo, czy więcej niż dziesięć lat, czy mniej. Jak my, może trochę chcecie opo- opowiedzieć Wam o tym, jak się poznaliśmy, może nie wiem, czy, czy będzie to dla Was nudne. Poznaliśmy się w ogóle w Irlandii. Ja tam pracowałam w Ryanairze jako stewardesa, a mój mąż też przyjechał tam da, za pracą. On już był tam bardzo, bardzo dawno, od dwa tysiące czwartego roku, jak tylko e, otworzyła się Unia Europejska e, i granice, można było wyjeżdżać do pracy, więc on tam wyjechał e, już w dwa tysiące czwartym, czy nawet trzecim, chyba czwartym, tak jak opowiadał. A, ja, a myśmy się spotkali w dwa tysiące ósmym. No więc tak, e, ja rodowita mazowszanka z północy Mazowsza, on rodowity góral, no i spotkaliśmy się w Irlandii e, i pokochaliśmy się. <laughs> No to taka krótka historia, słuchajcie. E, dużo razem już przeszliśmy, tak naprawdę gasiliśmy wspólnie dużo pożarów. Em, ujął mnie mój mąż chyba najbardziej poczuciem humoru, e, z tym, że był taki, wiecie, bezproblemowy, naprawdę taki normalny chłopak, którego ja zawsze chciałam. Bardzo dużym plusem jest u mojego męża, że po prostu on nie pije alkoholu. E, nie lubi tego po prostu, nie lubi, e, wiecie, e, nie mam w domu czegoś takiego, że po pracy musi być kilka piwek, wiecie, czy w weekend, musi się tam wieczorem, wiecie. Więc to mi się bardzo, bardzo podobało. Jak idziemy na jakąś imprezę, nie ma nigdy żadnego problemu, że mój mąż jakiś będzie wracał, wiecie, nietrzeźwy, będą z tego kłótnie, więc bardzo mi się to spodobało, że po prostu on woli napić się coli niż, czy na przykład zeróweczkę, lubimy sobie wypić jakieś piwko, zerówkę, niż, niż jakieś inne alkohole. No, więc to mnie bardzo ujęło. No i to poczucie humoru. <laughs> No nieraz jest takie specyficzne, nie wszyscy, nie wszyscy się znają na takim poczuciu humoru. Ja już wiem, kiedy on żartuje, kiedy nie. Patrzymy naprawdę na wiele różnych spraw bardzo podobnie. Od różnych kwestii, czy nawet jak ma wyglądać nasz domek teraz przyszły, czy no w ogóle jakieś takie życiowe różne sprawy, to, to widzę, że mamy bardzo podobny punkt widzenia. E, wiadomo, nieraz się kłócimy, jak każde małżeństwo, ale to jest normalne. No. Więc to tak, taka krótka historia, <laughs> nie wiem, czy Was zainteresowała, czy nie, e, ale tak, teraz jesteśmy takimi chyba dobrymi przyjaciółmi bardzo i mm, coraz bardziej e, czujemy taką więź ze sobą. I tak nieraz sobie mówimy, że kurczę, nie chciałoby nam się szukać teraz nowych jakichś partnerów miłości <laughs> i, i się śmiejemy, że uczyć wszystkiego e, od nowa partnera inną lub partnerkę. No więc tak, kocham Cię, mężu, i tak tego nie oglądasz, ale może kiedyś <laughs> zobaczysz. Dobrze, kochani, no to taki tytuł, tytułem wstępu, skąd te kwiatki, wyjaśnienie. E, kochani, i tak, dzisiaj chciałam z Wami razem otworzyć paczuszkę z Hebe. Nie dużo tam zamawiam, ale czasami się trafi, więc jak macie ochotę, to zostańcie. Otworzymy sobie wspólnie i powiem Wam, że byłam też w Biedronce i napotkałam na super promocję. E, wszystkie produkty do włosów kilka dni temu były w promocji, że jeden plus drugi sześćdziesiąt procent taniej. No więc ja zobaczyłam, że są moje ulubione odżywki Dream Long, więc sobie zakupiłam. E, miałam nie, nie kupywać ich, po prostu zużyć najpierw zapasy, ale skoro były w takiej promce, no to trzeba było. Więc je odstawiam, na razie wkładam do zapasów, do szafki. E, dobrze, teraz tak, słuchajcie, wiecie, że bardzo lubię em, olejki do zmywania makijażu. Miałam już dwa, bardzo dobrze mi się sprawdzały. Ostatnio w denku zobaczycie sobie, że był ten z Eveline wykorzystany, świetny. I poszłam do, do Rossmanna, wiedziałam, że właśnie ISANA też ma coś takiego w swoim portfolio. No i właśnie były dwa takie olejki, dwa rodzaje. Jeden ten właśnie bezzapachowy, taki, mm, czekajcie, do każdego typu cery, on ma sto mililitrów, kosztował około chyba dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ma kompleks multiolejkowy i jeden procent skwalanu. I też bardzo ładnie już go oczywiście testuję, też fajnie zmywa makijaż. On jest o wiele, wiele rzadszy, słuchajcie, niż tamte olejki, takie typowe, ciężkie oleje to były. Nawet ten olejek da radę zmyć samą wodą, ale ja y, stosuję tako, tak dwuetapowe oczyszczanie, czyli po tym olejku jeszcze stosuję jakiś żel czy piankę i po prostu jeszcze zmywam dobrze ten olejek y, z buzi, z twarzy. No, więc y, też Wam polecam, słuchajcie, jak jeszcze nie próbowałyście, to w, w Rossmannie, w Izanie jest coś takiego niedrogiego, więc jeżeli by Wam się nie sprawdził, bo nie lubicie tłustej formuły, chociaż mówię, ta jest bardzo taka y, rzadka, wodnista, to nie jest taka typowy olej, taki wiecie, jak na przykład był w tym mm, Eveline czy, czy Amwi chyba miałam coś takiego, więc sobie spróbujcie. Niedrogi produkt, więc jeżeli by Wam nie odpowiadał, to nie będzie szkoda tam później go oddać czy coś. Dobrze, i drugą moim, mm, przykuło moją uwagę na dziale past do zębów.
Biała perła. Nie miałam jeszcze chyba nigdy tych past. To są pasty wybielające, z tego co pamiętam. I jakaś nowość pojawiła się na półce. Extra White, biała perła, biel i odbudowa. Pasta dla zębów wrażliwych. Wiecie, zawsze jak się coś stosuje wybielającego, to można spotęgować nadwrażliwość zębów. Ja takie mam zęby właśnie. Tutaj przy szyjkach zębowych nieraz reagują mi na zimno, ciepło. Teraz już mniej. Kiedyś bardziej to odczuwałam, teraz już troszkę mniej. Nawet sporo mniej, powiem Wam. Ale taka biała perła mnie tu zachęciła, zresztą też cena mnie zachęciła, bo z dwudziestu pięciu złotych przeceniona ona była na, w promocji na dwanaście, więc ją wzięłam. Słuchajcie, i naprawdę bardzo fajna pasta do stosowania tak dwa razy dziennie, chyba przynajmniej dwa razy dziennie, tu jest napisane stosować dwa razy dziennie. Wybiela mm, zęby, ale też zmniejsza nadwrażliwość. Wybielanie odbywa się bez abrazyjności, czyli nie ma takich tam żadnych mocnych, ściernych mm, substancji, które by uszkadzały nam szkliwo, tylko to wybielanie odbywa się na, na jakimś mm, w naturalnym jakimś procesie. I powiem Wam, że naprawdę rzeczywiście one są delikatnie bielsze, takie mm, gładsze te ząbki. Ja i tak y, mam y, bardziej takie żółte szkliwo, wiecie, szkliwa niestety nie zmienimy koloru, y, tylko jedynie przy takim bardzo mocnym dentystycznym wybielaniu, tak, ale to podobno bardzo bolą zęby, słuchajcie. Um, Także niektórzy nie potrafią dotkno-, do, no, dotrwać do końca tego wybielania, tak, z tymi nakładkami i tak dalej, na noc się zakłada chyba, nie wiem, to podobno bardzo, bardzo bolą potem zęby, nie wiem, bo nie stosowałam, ale mówię, ja również też nie piję ani kawy, herbatę bardzo rzadko piję, nie piję wina, więc wiecie, to tak naprawdę ta pasta mm, bardziej zadziałałaby na takie osoby chyba, y, które lubią wino czerwone, kawę i tak dalej. No ja nie pijam tych rzeczy od czasu do czasu, ale to bardzo rzadko, ale i tak nawet na tej mojej naturalnej płytce zauważyłam takie rzeczywiście deczko, że one są takie bardziej wypolerowane te zęby, doczyszczone, no o wiele fajniej się czuję po umyciu właśnie akurat tą pastą yy, moich zębów. Naprawdę, polecam Wam, słuchajcie, zobaczcie sobie. Mhm. Również pewnie palacze yy, fajnie by skorzystali, bo, bo oni mają, bo mają taki nienaturalny, ciemny kolor, tylko wiecie, nabyty. Więc spróbujcie sobie, zobaczcie. Dobra, i już przechodzimy do Hebe, do paczki. Otwieramy sobie ją wspólnie.
Nawet już nie pamiętam, co zamówiłam, ale już mi się, o, już widzę. Kilka rzeczy, tylko cztery rzeczy, słuchajcie. Nie, pięć, sześć, <laughs> sorry. Dobrze, kochani, w promocji zobaczyłam, a kończy mi się już płyn dentystyczny. I wzięłam sobie w promocji takie dwa z Ziai. Jedna, jeden sensitive do zębów wrażliwych i drugi remineralizujący. Remineralizujący, o, te dwa. One chyba z dziesięciu złotych kosztowały osiem bez grosza, czyli no w sumie tak naprawdę dwadzieścia procent taniej e, za każdy. Mm. Dla dzieci i dorosłych, e, dla dorosłych i dzieci powyżej sześciu lat, a tutaj nie jest napisany ten sensitive, tak, od jakiego wieku, ale już mi się mój kończy płyn, więc sobie wzięłam te dwa. Nie mam jakichś ulubionych swoich płynów do płukania jamy ustnej, więc biorę, co jest zawsze w fajnej promocji. Pamiętacie, jak narzekałam na tą odżywkę? A zobaczcie, kupiłam ją ponownie, a to dlatego, że właśnie ona świetnie sobie radzi z włosami kręconymi, puszącymi się moich dziewczyn. Eee, właśnie to jest ta ke-, keratyna biała Blue Lotus, Blue Lotus, niebieski lotus. Mm, I właśnie była w promocji, bo ostatnio w Rossmannie już była w regularnej cenie, więc jej nie kupiłam, ale zobaczyłam, że w Hebe jest właśnie po czternaście złotych, chyba z dwudziestu jeden, więc dziewczynom wzięłam. Tak, wiecie co teraz sobie wzięłam? Wzięłam sobie taką bazę z Eveline, hybrydową. Wiecie, ja hybryd nie, nie robię, mam lampę, robiłam sobie kiedyś kilka razy, ale po prostu to trwało tak długo, wiecie, nakładanie bazy, później dwa razy lakierem, utwardzanie to wszystko, później jeszcze top coat i tak dalej, ale zobaczyłam sobie, że um, są też takie bazy, e, które można po prostu tylko położyć na paznokieć, one są e, w kolorze, no i wtedy tylko utwardzić, wiecie, w lampie i już później nie nakładać koloru. Tylko nie wiem, czy po tej bazie nałożyć jeszcze top, czy już go nie nakładać, ale chyba nie. I wzięłam sobie, też była w promocji taka baza B B, Beautifying and Building Base. A, rzeczywiście trzy w jednym, czyli baza, kolor i top coat w jednym. A, czyli już wiem, żeby nie nakładać top coatu. I wzięłam sobie w kolorze Natural Nude. To jest taki jakiś różowy kolorek, e, naturalny. No, one pachną jak kolo-, jak rzeczywiście, em, te, mm, lakiery hybrydowe. Em, były chyba z sześć kolorów, słuchajcie, tych, mm, tych baz. Yy, utrwalamy je pod lampą sześćdziesiąt sekund. No bardzo jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Tak dla spróbowania, dla siebie wzięłam. Yy, a może będzie fajnie to wyglądało. Natural Nude, czyli taki bardzo jaśniutki kolorek zero jeden. No dobra. Muszę sobie, może jutro, jutro jest niedziela, może sobie zrobię taki manicure. Zobaczymy, jak długo się będzie trzymał na paznokciach. Wiecie, chodzi mi o to, żeby były ładne, estetyczne paznokcie, ale nie, nie trzeba by było co dwa dni e, zmywać, nakładać kolejny lakier, więc, więc zobaczymy, do przetestowania. A już Wam powiem, i ta baza kosztowała, też właśnie była w promocji, e, chyba z trzydziestu złotych na dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm. Dobrze, i mam jeszcze dwie rzeczy. E, bardzo mi polecałyście tusz z tego Variette. Jak kiedyś już powiedziałam, że nie lubię tych tuszy z Eveline, to powiedziałyście, że ten jest bardzo dobry. No więc ja sobie go wzięłam, bo też była, była promka na niego, tam z trzydziestu chyba złotych na dziewiętnaście siedemdziesiąt dziewięć i do tego jeszcze można było sobie wybrać drugi tusz. Więc sobie też wzięłam Variette Lashes, Lashes Show. E, jakaś taka wersja, och pretty, zobaczcie. Nie wiem, czy one będą miały te same szczoteczki. Zobaczmy jakie. O, takie cieniutkie szczoteczki. Nie wiem, nie umiem chyba aż tak sobie dokładnie yy, taki, taką szczoteczką pomalować. No nie wiem, będę testowała, słuchajcie. Bardzo krótkie włoski, silikonowe. Mam nadzieję, że sobie nie porobię, wiecie, efektu takiego laleczki. No, zobaczymy. A ten, czy to jest ta sama? Ta sama, tylko bardziej taki stożkowy układ. O, coś takiego, widzicie? Bardziej w stożku. No dobra, no to będziemy testować. Pamiętam, że... <coughs> Przepraszam bardzo, że ktoś mi właśnie ten Variette polecał. Polecałyście mi go. No więc dobrze, więc no i to wszystko, słuchajcie, nie ma, już puste pudełeczko. Um, jak moje zakupy Wam się podobały, to zostawcie łapkę w górę, yy, zostawcie jakiś komentarz, może też być jakaś buźka. Po prostu będzie to dla mnie znak, że oglądacie, że Wam się podoba i że chce-, chcecie więcej. No to żegnam Was, miłego weekendu, ma być ciepły, ładny, wypoczywajcie, cześć!